Jeszcze dwa słowa na koniec. Przede wszystkim dziękuję Ci, że nadal to oglądasz. Cały film był dość fajny, ale możesz się teraz poklepać po plecach i powiedzieć: dobra robota. Jeśli uważasz ten film za wartościowy i godny polecenia, to będę bardzo wdzięczny, jeśli go polajkujesz, bo tylko w ten sposób można nakarmić algorytm wyszukiwarki. Oczywiście możesz napisać swój komentarz. Powiedz, z czym się zgadzasz, a gdzie masz inne zdanie. Proszę cię, jeśli chcesz dostać powiadomienia o kolejnych produkcjach, to subskrybuj ten kanał. Na pewno dołączysz do elity osób, które nie chcą się uczyć na swoich błędach, a wolą być mądrzejsze. Już za pierwszym razem. Trzymaj się i do zobaczenia w sieci. Zawsze w sieci.